Cześć, z tej strony Marwitv i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii zdrapek. Zachęcam was do zostawienia łapki w górę pod tym filmem, jeśli wam się podoba, oraz zachęcam do zasubskrybowania kanału i naciśnięcia, naciśnięcia dzwoneczka, żeby przychodziły powiadomienia o nowych filmikach. Dzisiaj kolejny dzień zdrapek i dzisiaj yy, jedna zdrapka za pięć złotych. Jest to wielkanocna gra. Zobaczymy, ile uda się wydrapać dzisiaj. W pole grze, w polu gra trzeba znaleźć dwa identyczne symbole i wygrywa się przypisaną wygraną. Tęcza, wiadro, tulipan i baranek, tęcza i baba. Co to jest? Jajko, słońce, kurczak, jelonek, baba marchew, biedronka drzewo, tulipan marchew i wiadro i jajko. Czyli tu nie ma nic. Zachęcam Was do, do zostawienia łapki w górę pod tym filmem, jeśli Wam się podoba, oraz zachęcam do zasubskrybowania kanału i naciśnięcia dzwoneczka, żeby przychodziły powiadomienia o nowych filmikach. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z serii z maratonu, który ukaże się już jutro o piętnastej.